W Starostwie Powiatowym odbyło się spotkanie z okazji 14. rocznicy powstania Sieradzkiego Towarzystwa Trzeźwości Przyjaźń. Na spotkanie co roku przyjeżdżają osoby, które zetknęły się z problemem alkoholizmu, takie, które same nadużywały alkoholu, ale również bliscy osób uzależnionych. Spotkaniu towarzyszyły występy artystyczne i zabawa taneczna. Jest to doskonała okazja, by pokazać innym, że można się świetnie bawić i miło spędzić czas bez alkoholu.
Przez picie alkoholu straciłem przede wszystkim zdrowie, szacunek do siebie, godność swoją, poprzez zaprzestanie picia, bo jest to choroba, nie ukrywajmy. No. W momencie przestania picia zacząłem trzeźwieć, korzystania z terapii w klubie, z obozów terapeutycznych, które organizujemy, z korzystania z różnych wyjazdów w centrum Polski, na szkolenia różne. I to mi dopiero pokazało, że można świetnie żyć.
Alkoholicy często nie dostrzegają swojego problemu.
W moim przypadku było to spowodowane tym, że straciłem prawo jazdy, straciłem pracę i takie sytuacje życiowe najczęściej właśnie robią to, że człowiek podejmuje takie decyzje odnośnie leczenia. Ja sam nie zauważałem problemu, nawet jeżeli mi to ktoś pokazywał, mówił mi o tym, słuchaj, coś się z tobą dzieje, masz problem z alkoholem, to zawsze moja odpowiedź była, ja nad tym panuję, ja to kontroluję, ja nie mam z tym żadnego problemu. Natomiast sytuacja, gdy coś straciłem, w moim przypadku było to prawo jazdy, dopiero mi uświadomiła to, że jest problem, że coś się dzieje i trzeba coś zacząć z tym robić, dlatego zacząłem szukać właściwie pomocy.
Osoby, z którymi mieliśmy okazję porozmawiać, są doskonałym przykładem na to, że można pokonać nawet najgorszy nałóg. 23-letni Adam był uzależniony od alkoholu i narkotyków. Choć jak sam podkreśla, pochodzi z dobrego domu, to przez swoje nałogi trafił najpierw na ulicę, a następnie do ośrodka dla bezdomnych. Dziś sam pomaga bezdomnym i uzależnionym.
Wziąłem się za siebie, skończyłem terapię, zrobiłem prawo jazdy, bo już mi kiedyś zabrali, jeździłem też po pijanemu. No i teraz się zmieniam. Skończyłem szkołę, liceum, wybieram się na studia w kierunku terapeuta uzależnień, bo pracuję z ludźmi w ośrodku.
No i zostałem też kierownikiem Nowego Domu w Pabianicach dla osób bezdomnych. No i teraz wiem, że życie ma sens bez używek, bo jak ktoś chce, to może.
Ci, którzy wygrali walkę z nałogiem, przekonują, że ich życie stało się lepsze.
Widzę każdego dnia, jak rosną moje dzieci, z czego się cieszą, jakie mają smutki. Taki może dość banalny przykład. Widzę, że jest zima, wiosna, jesień i lato. Dawniej, kiedy piłem, te różnice były takie, no powiem, że niezauważalne, można by było powiedzieć, no bo każdy dzień był podobny do następnego. A teraz po prostu przynosi mi to radość. Nie muszę się zastanawiać, co robiłem poprzedniego dnia. Wiem, gdzie byłem, z kim byłem, co robiłem. Mam pełną świadomość tego, co robię, co chcę w życiu zrobić, co chcę osiągnąć i myślę, że to mi daje też taką motywację do dalszego działania.
Ci, którzy szukają wsparcia w walce z nałogiem, mogą zgłosić się właśnie do przedstawicieli Sieradzkiego Towarzystwa Trzeźwości Przyjaźń. Siedziba towarzystwa znajduje się przy ulicy Krakowskie Przedmieście 12.
Coraz rzadszy gości chór na fałszywą nutę śpiewa 100 lat nam. Od południa USC podpisany leży glejt, urzędowo potwierdzony w naszej miłości fakt. Jeszcze gorzko krzyknie ktoś, potem dzieli noc. Całuj, bez końca mnie całuj, czułości nie żałuj, odpowią mi bądź.
A może zimno, to trzeba rozgrzewać jeszcze bardziej pomieszczenie. Hej!